O kurwa, ile gości na górze. Wszyscy są na górze, pod ścianą.
Na lewo, na prawo, nie?
Jo, no wszyscy, jak, jak pchły. Full auto będzie.
Tu nie ma, nie, nie ma Vatashi nawet, nie wchodź.
No.
Kurwa, prowadzą dziś.
Snajpę ma ktoś? Nie ma.
Kursa ma na pewno. A nie, nie ma.
Nie ma.
Okay, nur Cola bis Ost.
No, no to zajebiście.
Herz zu Herz.
Cicho bądź. Weź sobie w rękę.
Kurwa, czterdzieści sześć H P.
Odejdź mi stąd.
Nie, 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 nikt tam nie wchodzi, nawet nikt nie myślał. Cofnąć się na dół, Maciek też.
Teraz będziemy biegli, nie?
Tego zaraz.
E, burżuje jebane, gramy coś?
Morda śmieciu.
Zamknij pysk, bo jak tam kurwa wjadę do ciebie.
Odejdź mi stąd, bo mnie szturchasz, debilu. Weź poczekasz, ty będziesz siedział sobie. Uuu, na T S-ie. Uuu, Jezu. Co tu się będzie działo?
Idę, wchodzę.
Nie!
It's moving like...
I po co? Stoją tam chłopy, to egzekucja będzie.
I... No, a jakbyśmy przeskoczyli na drugą stronę? A nikogo tutaj z tej strony?
Nie dasz rady, stary, jak mają snajpę.
To co? Dam radę,skoczę szybko. Ja wskakuję Vatashi, bo nie ty. Puść mnie. Udało się. Wchodzić. Zabiły.
Kurwa, stary, nie dobiegniesz. Mówiłem na remis!
Zabiłeś mnie sam. Ha, i co?
Duble!
Mówiłem.
<laughs> Ale to tak stary, kurwa, na ślepo jebałem.
Na klatkę, na klatkę, trzy turety mamy, na klatkę.